Pędzimy do Sieradza, gdzie porządku pilnują Żaneta i Andrzej.
Starszy posterunkowy Żaneta Dulska, w policji służę od 2 lat.
Starszy sierżant Andrzej Bil, służę w Komendzie Powiatowej Policji w Sieradzu od 6 lat. No, Żaneta jest taką kobietą, nazwijmy to z jajem.
Ja bardzo lubię dużo mówić, Andrzej trochę mniej, więc Andrzej w spokoju wysłuchuje mnie.
Jest straszną gadułą niestety i rzadko się to zdarza, że jest cisza, ale zdarzają się takie momenty, że no, te 2 minuty jest spokoju przez 12 godzin.
To jest ten moment, którego najbardziej nie lubię.
Jesteśmy w Sieradzu. Służba Żanety i Andrzeja przebiega dzisiaj bardzo, bardzo spokojnie.
Co tak wzdychasz?
Nie wierzę, no takie nudy. To jest niemożliwe.
Co poradzić? Co tu robić? Co tu czynić?
A moje auto, żebyśmy podjechali, czy stoi.
Czy jak ukradli, to ukradli. No co to zmieni?
Mhm.
<laughs> Kto by to wziął, daj spokój.
Może akurat na gorącym.
A, na gorąco. Na gorąco tego przetopią. Na żyletki. Przy okazji już. Tam zerkniemy, tu i tam, tam i tu.
Tak.
Ła.
Jest ten.
Nietrzeźwy mąż powalił zgłaszającą na podłogę, znęca się. Interwencję traktujemy jako pilną.
No przyjęłam, jedziemy. 501 na miejscu.
Policja!
O, dziękuję bardzo.
Na ostatnia będziesz szła?
No przeszłam się.
No co no, swoje lata świetności już miało. Tutaj u państwa? Dobra, super.
No. Dzień dobry. Policja Sieradz, starszy posterunkowy Dulska, sierżant Bill. Co się wydarzyło tutaj dzisiaj u państwa?
Mąż jest pod wpływem alkoholu od dłuższego czasu.
Mhm.
Jest w stosunku do mojej osoby agresywny, porozrzucał wszystkie dokumenty, zaczął mnie przyduszać, sprowadził mnie do parteru. Wcześniej była to przemoc umysłowa, tak?
Znaczy to, co było, to jest dzisiaj pierwszy raz, tak agresywnie.
Czyli fizyczna przemoc według pani, tak?
Tak.
Wcześniej była psychiczna, tak?
Tak.
Czy pani coś z tym w jakimś kierunku już działała w tej kwestii?
Znaczy zapisałam się do grupy wsparcia i
Mhm.
No właśnie od tego się zaczęło.
należę do Al-Anon.
No stoi pan normalnie.
Nie, nie, no.
Dobrze, dokument tożsamości od pana poprosiłabym.
Mnie mniej, no. Dowód osobisty w celu wylegitymowania osoby, czyli pana.
Z powodu?
Podjętej interwencji.
A co mi to płaci?
Dobrze, czyli nie posiada pan dokumentu tożsamości, tak?
Posiadam, ale nie chcę udostępnić.
To proszę o podanie. Ma pan taki obowiązek, inaczej jest to zagrożone mandatem w kwocie 500 zł.
Proszę wystawić mandat.
A następnie zjedziemy na komendę celem ustalenia tożsamości pana.
Tak?
Tak.
Tak.
Proszę bardzo.
Dobrze.
Dobrze, nie ma problemu najmniejszego.
Już tylko panią tutaj.
Też tak uważam.
Ja też. Pan nie chce współpracować, nie widzę przeszkód.
Nie, ja mam tu dokument tożsamości, proszę bardzo, mam.
Mhm.
To poproszę.
Nie.
Proszę pana, proszę dać mi ten dowód.
Nie. Posiadam odpowiednią wiedzę i każde słowo, które pan wypowiedział, rozumiem.
No to super, to poproszę ten dokument tożsamości.
<laughs>
Dobrze, poproszę ten dokument tożsamości od pana.
Proszę bardzo.
Żona już swoją wersję przedstawiła, teraz słuchamy pana wersji zdarzeń.
Żona powiedziała wszystko, co chciała.
Nie zaprzecza pan, nie potwierdza, tak?
Tak. Tak.
Dobra. Pozwolisz? Da pan rączki.
Okazuje się, że pan jest osobą poszukiwaną.
Jest pan osobą zatrzymaną jako osoba poszukiwana celem doprowadzenia do zakładu karnego.
Z powodu?
Wydanego nakazu doprowadzenia.
W dniu dzisiejszym pan zostanie doprowadzony do nas, do jednostki policji, w dniu jutrzejszym do zakładu karnego. Musi pan odbyć karę w wymiarze 5 dni w zakładzie karnym.
Dobrze, no.
Momencik.
No ale spokojnie, my musimy skończyć tutaj i pojedziemy, spokojnie.
Można się, że tak powiem, uwolnić od kary poprzez wpłacenie grzywny w kwocie 500 zł i do zapłaty też również koszty sądowe w kwocie 120 zł.
Nic nie płacę, odsiaduję wszystko.
No dobrze, to jest pana decyzja.
Czyli,
Ale mogę wiedzieć, dlaczego ten...
A dlaczego to my nie wiemy?
no wie pani co, ja mam tutaj numer tylko sprawy i
My wiemy, że mamy zatrzymać i tak dalej. To już można się dowiedzieć.
Postępowanie karne jakieś tam i
Wiedzieć w sądzie, tak?
No ale może jednak zapłacić to.
podkoszulki.
W Sieradzu Żaneta i Andrzej podczas swojej interwencji nieoczekiwanie natrafiają na osobę poszukiwaną.
Da pan rączki. Jest pan osobą zatrzymaną jako osoba poszukiwana celem doprowadzenia do zakładu karnego.
Z powodu?
Wydanego nakazu doprowadzenia.
musi pan odbyć karę w wymiarze 5 dni w zakładzie karnym. Można się, że tak powiem, uwolnić od kary poprzez wpłacenie grzywny w kwocie 500 zł i do zapłaty też również koszty sądowe w kwocie 120 zł.
Nic nie płacę, odsiaduję wszystko.
No dobrze, to jest pana decyzja.
I podkoszulki.
Ale może jednak zapłacić to.
Ja nic nie płacę.
Dobra, to jest jedna kwestia. Druga kwestia. Jeżeli tutaj chodzi o kwestię znęcania się i tak dalej, wie pani, że może pani złożyć stosowne zawiadomienie w tej sprawie? U nas w komendzie?
Chodzi o to, że jeżeli ty to zgłosisz, to będą zgłaszać.
O znęcaniu się, tak? Przemoc, tak?
Fizyczną.
To była pierwszy raz taka sytuacja, więc na razie skończy się na tym, co jest, tak?
Rozumiem. Czyli na razie jakby też nie...
No to jest pani decyzja, bo to pani...
To jest moja decyzja.
Dlatego ja też panią informuję, że może pani tak zrobić.
Ja do pana nic nie mam, naprawdę.
No ja do pana też nic, ja robię swoją robotę, tak? No to wychodzimy w takim razie. Idź do mnie, proszę. Ja pana, że tak powiem. Zapraszam do karocy.
Pan Tomasz? Idziemy. Pan wiedział chyba.
Też mi się tak wydaje.
No. Więc przyszła do niego wiadomość, że ma się stawić.
Więc wiesz. No oczywiście, no bilet dostał na pewno. Na turnus.
Miał możliwość przecież zapłaty nawet, tak?
No ale wiesz, no. Każdy jest kowalem własnego losu, tak? Jak pan chce mieć wakacje na koszt państwa w zasadzie.
Odpocząć. Wiesz, taka przerwa może im dobrze zrobi.
Tak. Dla związku? No oczywiście, że tak. Wiesz, no jak pani tutaj mówi, że pan jest w ciągu jakimś tam, no to teraz przez te parę dni wytrzeźwieje, nie?
Tak.
My zrobimy swoje i dziękuję.
W Sieradzu Żaneta i Andrzej transportują poszukiwanego mężczyznę na badania do szpitala.
Dobrze, już zaraz wychodzimy. Proszę o chwilę cierpliwości, tak? Ja panu pomogę, spokojnie. Niech pan sobie tutaj nóżkę postawi, żeby pan się nie przewrócił, tak?
Kajdanki to pan zabrał, bo kurwa.
Panek panu niestety nie mogę zabrać.
Tak dobrze nie będzie. No okej.
Zapraszam.
Pan zatrzymany do nas, a na zakład karny potem na 7 dni.
Siadamy sobie tutaj.
Okej.
Czemu pan idzie do zakładu karnego?
Proszę?
Pan do zakładu karnego idzie?
No chyba tak, no.
Po co? Nie ma pan tu lepszych?
Za niewinność, za głupotę. No.
A.
Ja mam już ponad 50 lat i nie zależy mi na tym, żeby mieć czystą kartę.
Tak. Aha.
Ja już kiedyś to przerabiałem. Prowadziłem działalność gospodarczą i w pewnym momencie kuzyn namówił mnie na tir. I kuźwa, zacząłem wozić towary na tirach. Nie? I od tego wszystko się zaczęło. Całe moje nieszczęście. Ja jestem byłym żołnierzem zawodowym.
Tak.
Ja na misjach byłem.
Gdzie na misjach pan był?
Byłem. Wie pan co? No to tak głęboko w się głowy nie mieści.
No, to daleko poszło. No dobra, no to cóż, co ja będę stawał na pana? Pan dokona wyboru, mógł pan się wykupić, a nie chce, to co?
Dziękuję.
Nie.
Do miłego stosowania. Myślę, że nie będzie tak miło.
Wszystko, Oldziu?
To pan
Dobra, dzięki.
Dziękujemy.
Spokojnego dyżuru, na razie.
Do widzenia.
No, hop. Wsiadamy. O. Powolutku. Super.
Zapraszam za koleżanką do góry po schodach. Dobra, siadamy sobie. Aktualne zajęcie. Emeryt, pracuje pan.
Jestem emerytem.
Emeryt, tak?
A to, co się dzieje, to jest konsekwencja mojej działalności gospodarczej. Nie? Te tiry. Chyba gospodarstwo. Wszystko przez to.
Sytuacja cała zakończyła się, nazwijmy to troszeczkę pozytywnie dla nas, niezbyt pozytywnie dla pana. Pan był osobą poszukiwaną, więc dla nas jest to plus, został zatrzymany. Mamy jedną osobę poszukiwaną na naszym terenie mniej. No pan niestety nie chciał zapłacić kary, woli odbyć ją w zakładzie karnym, dlatego został zatrzymany. Całą sytuację będziemy kończyć, sporządzimy jeszcze dodatkowe notatki. Zamknięcie tutaj, panowie, za mną?